Słuchajcie, bardzo często pytacie mnie, Jagoda, co jest Twoim zdaniem taką receptą na szczęście? Receptą na szczęście, na sukces w biznesie. Nie wiem, co jest receptą na szczęście, natomiast na pewno wiem, jaki jest jeden z czynników na nieszczęście, zarówno w biznesie, jak i w różnych kategoriach życia. To jest kierowanie się zasadą taką w cudzysłowie, co inni powiedzą. I ja bardzo często spotykam się z tym w swoim biznesie, w swoim zespole, wśród różnych ludzi, z rezygnacją na przykład z jednego projektu biznesowego tylko dlatego, że ktoś mi powiedział, że to nie jest fajne albo że to nie działa. Mimo tego, że ja sam tego nie sprawdziłem, zrezygnowałem. Musimy zdać sobie sprawę, że bez względu na to, jaką podejmiemy decyzję w różnych kategoriach życia, w wyborze partnera, w doborze przyjaciół, w doborze swojego życia zawodowego bądź w doborze swojego biznesu, zawsze znajdą się tacy ludzie, którzy to skrytykują. Tylko musimy zważyć na jedną rzecz, że ludzie, tak zwane ci wujkowie dobra rada albo ludzie, którzy nam radzą, nigdy nie wezmą odpowiedzialności za to, co nam powiedzieli. Prawdziwą odpowiedzialność za wybory w naszym życiu bierzemy tylko i wyłącznie my. To my jesteśmy odpowiedzialni za nasze decyzje. I jeżeli my zrezygnujemy z czegoś, co być może mogłoby pozytywnie zmienić nasze życie, to nikt nam później za 5 czy za 10 lat nie wypłaci odszkodowania za to, że na przykład zrezygnowaliśmy z czegoś bardzo pozytywnego na tamten moment, prawda? Dlatego kierowanie się opinią innych ludzi jest bardzo błędne i zawsze doprowadza do tego, że będziemy działać wbrew sobie, co w konsekwencji sprowadzi nas do nieszczęścia. Natomiast też musimy troszeczkę rozgraniczyć pewne rzeczy w biznesie, ponieważ co innego jest właśnie złe doradzanie, kierowanie się taką opinią, co innego jest sugerowanie się negatywnymi opiniami, definiowanie tego jako hejtowanie nas, ponieważ nie każda negatywna opinia jest hejtem. I myślę, że też bardzo wiele ludzi w swoim biznesie nie potrafi sobie jednak z tymi negatywnymi opiniami radzić. Często nie wiedzą, jak do tego podejść, jak to ugryźć, jak rozwiązać pewną sytuację, żeby jednak poczuć się dobrze i wyjść zawsze z twarzą z pewnych konfrontacji z innymi ludźmi, ale również jak radzić sobie z hejtem w biznesie, ponieważ jest go niestety bardzo dużo ostatnio. Kto przede wszystkim nas hejtuje? Dlaczego nas hejtuje? I jak sobie z tym hejtem radzić? Dowiesz się w webinarze, jak radzić sobie z hejtem na moim kanale na YouTubie, który myślę, że pomoże Ci wychodzić z bardzo wielu takich konfrontacji i decydować o samym sobie tak, aby Twoim celem życiowym było szczęście, a nie szczęście innych przez Twoje wybory. Powodzenia, zapraszam.